Dzisiaj jest 26, jestem już w Mysliborzu, znaczy już wczoraj byłem. 3:40 przyjazd był oczywiście nie widać się. Tu.
Ale weź to.
A który dzisiaj jest?
Dzisiaj jest 26, a wróciłeś dzisiaj.
No dzisiaj wróciłem, no zakręcony człowiek, kurde, strefy czasowe, rozumiecie? Podróż trwała około 9 godzin. Oczywiście autostrady, o, Kruszynka, siusia, autostrady, gdzie ograniczenia miały być takie, a nie inne, były do 80, 60 i tak dalej. Ale jesteśmy, auto wymienione. Pogoda piękna, jak to widać. Piękna jesień. Polska, jeszcze lato. A tak wygląda Myślibórz teraz. Bez gimbala chodzę, żeby nie szumiało. <laughs> Teraz na ogród zmierzamy. Uważaj, bo tam duży pies idzie. Bardzo duży. Żeby Kruszyna go nie zagryzła. Kruszyna, proszę. Nie, nie zrób tego znowu. Sprawy podstawowe załatwione, czyli fryzjer. Mięcho kupione. <laughs> Parówek nie było. Kurde, nie było parówek normalnie. <laughs> Ale za to mrożoną pizzę kupiliśmy. Dobrze, że mamy zamrażarkę samochodową. Zawsze się przyda. Idziemy na enklawę działkową. A tu co oni będą budować? Matko. Sąsiedzi coś będą budować. Coś fajnego prawdopodobnie. Aha. Czuć już jesień. Tam śmieci wyrzucają już, czas na porządki jesienne. No i co? Wchodzimy.
Jeszcze zamknę otwarte?
No nie pójdzie nigdzie. Kruszka! Idzie się zesikać? Tak teraz wygląda. Fajnie wtedy było, nie? Takie lato było tutaj na tej działeczce, a teraz? A, oj, gołębi, ole tu gołębi! To jest do zrobienia, jak przyjadę w październiku. To pójdzie łopata w ruch. Trzeba będzie tu przeorać wszystko. Ale się sfajczyło tutaj dużo rzeczy. No, już jest godzina 6:30 wieczorem i tak ciemno. No tam Krusza szuka miejsca, żeby się skupić. No, ja tu się skupię, ja tu się skupię. No, jutro wyjazd już myślę 7, 8 rano maksymalnie. Oby tylko droga była normalna. I jakoś to minęło. Tam najlepszy wałek był w tej borze, że żeby wycieraczki można było włączyć, to trzeba było bezpiecznik od wycieraczek włożyć swoje gniazdo. Inaczej nic nie działało, nie? Z prawej strony przy tym, z prawej strony na wajsce.
Kruszyna, a gdzie ty jesteś? A chodź tu. A chodź tu. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ona tu jest w swoim żywiole. Kruszyna, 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 chodź tu, chodź tu. Nie ma co dużo gadać, po prostu przyjechaliśmy, a jutro wyjeżdżamy. No. Uwielbiam tą działeczkę, jak już pewno wiecie.